Myślę, że polityka jest strasznym słowem w dzisiejszych czasach. Wszyscy się boimy polityki. Uważamy ją za coś niedobrego. Do polityki przypięła się łatka takiej działalności nie do końca jasnej, prawda? Nie do końca opartej o dobre intencje. Wydaje mi się, że w przypadku Sławka, który jest osobą niezwykle spójną wewnętrznie, to była naturalna konsekwencja wcześniejszych działań, ponieważ jeżeli ma się pewną wizję i chce się ją realizować dla innych ludzi, nie tylko dla siebie, no to trzeba wtedy podjąć takie wyzwania jak polityka. To, co się dzieje między ludźmi, jest dla niego niezwykle istotne. Z drugiej strony jest człowiekiem ogromnej wizji i wydaje mi się, że to miastu takiemu jak Kraków jest również potrzebne. I jak widać z jego wcześniejszych sukcesów, takich jak osiedle Parkowe Wzgórze, te wizje to nie są mrzonki, tylko wizje przekształcają się w plany, a w plany w realizację. Każdy z nas, mieszkańców Krakowa, jest niezależny. Mamy indywidualne myśli, indywidualne plany, wizje i marzenia. Ale tylko wtedy, kiedy połączymy się we wspólnym działaniu, może wyjść naprawdę coś wielkiego. SlawekPtaszkiewicz jest niezależnym kandydatem na prezydenta miasta. Może my, niezależni mieszkańcy, powinniśmy popierać takiego człowieka jak SlawekPtaszkiewicz, który nie tylko ma wizję, ale również potrafi tę wizję realizować. Dołączmy do Sławka.